Świąteczna herbatka już zrobiona. Klimat też się robi. Jest i mąż. I mimo późnej pory będziemy stroić choinkę. Tak postanowiliśmy, bo będziemy mieć trochę zajęty weekend, więc chcemy to już teraz zrobić. Ja też się ubrałam jako tako na czerwono, chociaż nie mamy matching piżamas, ale coś tam mamy <laughs> czerwonego chociaż. No i super! Cieszę się. Strasznie, bo uwielbiam stroić drzewka.
Ja nie.
Musisz sobie znaleźć jakieś e, narzędzie. Nie wiem, czy mamy w ogóle jeszcze e, coś, co nie jest brudne. <laughs> Mówię tak, e, chciałabym cię poprosić, żebyś przestawił tutaj komputer do środka. <laughs> I tam będziemy wsadzać tutaj to drzewko. Tak mi się marzy. W ogóle jestem ciekawa tego drzewka.
No myślę, że war- warto mieć marzenia.
<laughs> Ciekawa jestem tego drzewka mega, bo właśnie mam ku niemu duże oczekiwania. Słyszałam, że jest bardzo ładne i wygląda jak prawdziwe drzewko. Zobaczymy, czy były to dobrze wydane pieniądze. Tak jak mówiłam, my ogólnie mamy jedno drzewko, które leży gdzieś tam, ale stwierdziliśmy...
Ziemia się wysypała.
Ej! Ale właśnie stwierdziliśmy, że kupimy nowe, mniejsze. Ja w ogóle się nie spodziewałam, że to będzie w takim jednym kawałku. Jestem w szoku trochę, szczerze. I to rzeczywiście jest małe drzewko. Czy to nie, to się wsadza jeszcze, tak?
No.
Tą górę?
Tak.
Bo już się wystraszyłam szczerze, że to jest aż tak niskie, ale...
Ale to ciężkie jest. To doniczka?
No. Ej, bo to jest w, ten, w cemencie chyba. W środku jest cement, tak mi się wydaje. Kurde, już się trochę wystraszyłam, jak to otworzyłeś, że to jest tak niskie, bo mówię, sto trzydzieści centymetrów to naprawdę tak mało? <laughs> Więc coś tu nie gra. I co, podoba ci się taki efekt? Czy trochę z tej strony ogólnie najlepiej wygląda? Mi się wydaje, że z tamtej.
Ode mnie chyba.
Że z tej? Z tej tutaj najlepiej wygląda?
Nie, tu.
Że tej? Tutaj ta część jest najbardziej pokazowa.
No. Bo ta góra jest taka goła z tej strony.
Mm. Powiem ci, że naprawdę wygląda podobnie do takiej zwykłej, wiesz, żywej choinki, bo też nie jest idealna. Jest właśnie taka nierówna. Tutaj ma więcej,
No.
tam ma mniej. Ten idealizm ma coś w sobie. Bardziej realistycznie właśnie. Nie jest symetryczna. Okej.
Dobra, to jakbyś jeszcze mógł ten komputerek schować pod biureczko na chwilę.
Na chwilę.
No, na czas świąt i do tak, nie wiem, może połowy stycznia, <laughs> bo nie wiem, kiedy będziemy to drzewko ściągać.
No to już jutro.
Jutro, nie, bo Wigilii od razu ściągamy. Nie, no może szóstego, szóstego stycznia się podobno ściąga, nie? Trzech Króli, albo jak przyjdzie pa, ten ksiądz na kolędzie.
Nie, jutro schowam komputer.
O.
Pod biurko. Nie chcę mi się teraz przestawiać. Niektóre kable są na styk.
No ale...
Jeszcze do routera. Router też jest na styk.
O, no tak. No dobra. No to tyle, co po prostu ułożymy tą choinkę. Na razie ją tutaj położymy. To pierwsze, co chyba najlepiej będzie od światełek. Nie?
Mhm.
Zacząć, to czekaj, ja te światełka mam gdzieś tu. Aj, ale jazda. W końcu jakaś magia <laughs> świąt w tym domu, trochę więcej niż te zwykłe ozdoby. Ej, powiem ci szczerze, że ta choinka rzeczywiście daje coś więcej niż takie podstawowe, nie? Dekoracje. Też tak czujesz?
Dobra, mam.
Znalazłeś miejsce. No i dobra, jak to myślisz, że od dołu, tak? Tymi, co są przy tym?
No, tak, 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 tak.
Będzie najlepiej, nie?
Potem można skończyć gdziekolwiek.
Dobra, no to tak jakby ten kabel był od tej strony. Pójdziemy w te. I powiem ci, że chyba trzeba dość gęsto, bo dużo jest, nie? Tych światełek. No i będzie trzeba trochę do, dojść w dół. Jak myślisz, w którą? Gdzieś z tyłu?
O, to czy to ważne, to i tak nie będzie widać.
Dobra. Okej. Hmm.
Jest ładnie.
Powiem ci, że nawet tak wygląda dobrze. Teraz też nawet modne jest trochę tak, wiecie, bez bombek i jakieś wstążeczki dać czy coś. Ale my oczywiście jesteśmy tradycjonalistami i damy bombeczki. Nawet te, które dokupiłam. Postaramy się najpierw z tymi czerwonymi trochę powalczyć, bo ej, nie ma sznurków, nie? Kurczę, muszę iść po nitki jeszcze.
O nie.
No najgorzej.
Tu są.
Są w środku? Aj, dobra, no to spoko. No to to działa.
No jest.
<laughs> Dostał robotę stary, biedny, zmęczony. <laughs> Jeszcze musi nitki nawlekać. <laughs> Tak jest życie, mój drogi.
Zawsze możesz ty nawlekać i będę wieszał.
Dobrze. Nie mogę tego otworzyć nawet, bo jest zataśmowane. Ogólnie my jesteśmy już wyrobieni, mamy wszystkie prezenty. Będziemy pakować, ale ja myślę, że w ogóle będziemy chyba Wigilię pakować rano, co? Bo nie ma kiedy.
Czy chcecie się jutro jeszcze? <laughs> Chyba nie.
Co to, co to za pytanie w ogóle?
I
Jak tu już jest znana odpowiedź.
myślę, że tak rano po prostu, wiesz, na ostatnią chwilę, jak już będzie po prostu trzeba, to już nie będzie wyboru i też nie będziemy wymyślać. Wtedy spakujemy po prostu jak trzeba. A tak to będziemy jeszcze próbować, wiesz, spakować jakoś ładnie. Najgorzej, że te sznurki mam tam gdzieś z tyłu akurat, a otworzyłam nie z tej strony. Dobra, robimy. Dobrze, że nie mamy kota. Przynajmniej możemy mieć choinkę w domu.
No, jak śmiesznie by było.
Teraz by tu biegał pewnie.
Wszystko spoko, póki nie masz szklanych bombek.
No, to są plastikowe. Że mało ich będzie, ale dołożymy złotych. Albo srebrnych, nie wiem. Chyba złotych. Bardziej pasują. Do czerwieni. Wyłaź. Ale dobrze, że dali sznurki. Powiem ci, że to nie jest wcale taki, e, takie oczywiste.
Tak?
No. Takie spokojne te święta. Trochę biegu, trochę spokoju. <laughs> Tak, kurde. Ciekawe, czy włączy mi się wigilijna ta <laughs> wariatka.
Tak, musi być. To, to każda kobieta przez to musi przejść. Raz w roku.
Nie mam co się ubrać. Nie mam czego założyć. Dlatego tym razem przygotuję się szybciej. Nie, rok temu też już się przygotowałam. Miałam nawet sukienkę nową. W tym roku ją powtórzę albo wezmę czarną. Zobaczymy. Mam tą czerwoną. <clears throat> Ty nie masz koszul wypranych chyba nawet. Musisz sobie wyprać.
Spokojnie, jak nie koszula, to koszulka.
Pójdziesz w t-shircie zwykłym? Ty jesteś drań.
Coś się zawsze znajdzie.
O, jakąś szmatkę się założy, nie?
Jakiś sweterek najwyżej.
Sweterek. No tak, masz biały sweterek.
I ładnie będzie.
Bardzo ładny. No,
Jak tam z twojej strony to wygląda w ogóle?
no tylko dużo masz w ogóle? Nie, no bo tak porówno szliśmy, nie? Każdy miał swoją paczkę.
Oj, tu nie będziesz zadowolona.
To przestań.
Hm.
Przecież ja nie mam takiego w sobie perfekcjonizmu. Aż jak to się wydaje.
Dobra.
Jest zrobione przez ciebie, więc jest dobrze. W ogóle tych sznurków jest więcej, nie?
Tak, no.
To dobrze, może się przydadzą na inne jakieś tam.
Całkiem sporo.
I co, myślisz, że dołożyć jeszcze złotych? Żeby było tak więcej? Bo ja te złote mam... Zaraz pokażę wam.
Mamy jeszcze naprawdę sporo tych bombek.
To sznurkami, mam nadzieję.
To sznurkami większość tak. Może niektóre są ten. To na przykład są takie małe z... A powiem Ci szczerze, że nawet bym te sznurki przełożyła, bo takie brzydkie te czarne. Nie wiem, czy te małe. Mamy też takie małe, bardziej ten, albo duże. Duże chyba, nie? Mimo że ta choinka nie jest duża, no to te duże by pasowały. Jeszcze mam srebrne, ale już chyba nie mieszajmy też tego koloru. Czy srebrny bardziej? <laughs> Ja jestem, ja nie jestem dobra w estetyce, jak widzicie. <laughs> U mnie to nie jest wcale tak oczywiste. Jestem trochę boomer. Ciężko mi powiedzieć. Zresztą tak czerwona też mi się podoba. Ale biedna taka jest. Dobra, dokładajmy tych...
Mówiłaś, że tak modnie jest.
Nie wiem, tak modnie jest. Chyba że kokardki jeszcze dorobię te czerwone. Srebrne? Nic nie widać. Złote. Ej, to ja mam różne wielkości tych bombek, jak się okazuje. To dajmy te średnie. Jeśli jeszcze są. Mhm. Co, sznurki przerabiamy? Dobra, wkładaj.
To pytanie do ciebie bardziej.
Pożegnaj się z naszymi widzami, chociażby z tymi naszymi znajomymi i przyjaciółmi, którzy nas oglądają, i rodziną.
Ja.
No i w ten sposób kończymy naszego vlogmasa. Podziękujmy oczywiście Patrykowi za udział czynny, bo mówię, dzisiaj się fajnie rozgadał.
Gość specjalny.
To jest gość specjalny. Mam nadzieję, że będzie naszym zwykłym gościem codziennym. <laughs>
Nie, nie, nie. To raczej nie nastąpi.
No i widzimy, nie nastąpi. No i widzimy się w następnych vlogmasach. Dajcie oczywiście jakiegoś suba, komentarz, cokolwiek, by wesprzeć mój kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!